Maluję praktycznie od zawsze. Przerysowywałam komiksy, filmy animowane. To, że później poszłam do szkoły o takim profilu, było dla mnie naturalne.
Malowałam, rysowałam, poszłam potem do liceum plastycznego na studia, tak trochę z rozpędu i dlatego, że wszyscy mi to doradzali. A tak naprawdę dopiero parę lat temu odkryłam, że rzeczywiście chcę to robić.
Utrzymuję się z malarstwa. Ostatnio, szczerze mówiąc, sprzedaję większość prac przez internet. To jest bardzo dobre medium, dzięki któremu można rozpowszechnić obrazy.
Dużo projektów robię dla firm w Stanach Zjednoczonych, a w Polsce to oczywiście w galeriach się wystawiam. Zaczęłyśmy w ogóle działać oddzielnie, potem się połączyłyśmy w grupę nieformalną. Stwierdziłyśmy, że potrzebne nam jest sformalizowanie tego działania, żeby mieć osobowość prawną, żeby robić jeszcze więcej rzeczy, więc teraz mamy stowarzyszenie i to na pewno pójdzie dalej.
Połączenie sił w tej dziedzinie i w tej branży bardzo wiele daje. Wymiana zdań, rozmowy, ale też właśnie wspólna organizacja pracy daje większą siłę. Razem organizujemy wystawy, razem kontaktujemy się z galeriami, razem śledzimy konkursy i y, różne akcje, w których możemy wziąć udział.
Praca razem ma zupełnie inną wartość, ale też jest to przyjemne pracować z innymi ludźmi, a nie tylko pracować samemu, tym bardziej, że w ogóle praca malarza, czy grafika, czy projektanta to jest praca taka samotnicza.
Kiedy malujemy we wspólnej pracowni, bardzo często podglądamy pracę swoje nawzajem. Natomiast raczej, raczej nie krytykujemy się, nie komentujemy tego, co robią inne.
Jak się widzi, że ktoś pracuje i coś mu fajnie wychodzi, to tylko napędza do tego, żeby samemu zrobić coś jeszcze lepszego. Ale my jesteśmy bardzo różne, więc nie ściągamy od siebie, tylko raczej jest to inspiracja taka pozytywna właśnie.
Te wpływy są niewątpliwie, natomiast one są niewidoczne, bo każda przetwarza to na swój sposób. Prawdopodobnie w przyszłości założymy firmę, możliwe, że całość się rozwinie. Zależy nam na tym, czyli całemu Stowarzyszeniu Hokus Pokus, żeby stworzyć osobną platformę, która będzie służyła do kontaktowania się z miłośnikami sztuki, do sprzedaży tych, tych prac. Dlatego planujemy otworzenie własnej galerii, planujemy stworzenie własnego serwisu internetowego o tym charakterze. Dzięki temu, że jest nas kilka, nasze inspiracje, nasze pomysły są w stanie pracować na coś większego.